Witajcie kochani! Z tej strony The Muffin LPS. Oto kolejny shopping na naszym kanale. Dziś przyszła do nas wysyłka z 6 pet shopami. Więc bierzemy się do otwierania. Ach, i te kochane taśmy. Czy wy też lubicie otwierać paczki? Są to pet shopy z dwóch ogłoszeń, więc oto pierwsze ogłoszenie. Zaczniemy od akcesorii. Mamy tutaj wózeczek, wanienkę, sianko, miska z jedzonkiem, ognisko. Pierwszym pet shopem jest taki śliczny osiołek. Tak się prezentuje. Ma znaczek LPS ze specjalnej edycji. Ma on dziurkę i przeźroczystą rurkę. Jest delikatnie pobrudzony, ale my go umyjemy. Drugim pet shopem jest Cocker Spaniel. Tak on wygląda. Ma znaczek LPS. Pet Shop ma prasowane oczka. Za ten zestaw zapłaciłyśmy 10 zł. Cena za te figurki nie jest wielką, z czego spaniele chodzą po 50 zł, a nam udało się zdobyć za 5 zł wraz z akcesoriami. Teraz pokażemy Wam drugi zestaw. Najpierw akcesoria, więc kupiłyśmy taki domek, kubeczki, dysk, grzebień, bidon, lodzik i jabłuszka. Kolejną figurką jest taka fretka lub wydra, nie wiem, zdania są podzielone. Wygląda ona następująco. Ma dziurkę. Ślicznie wygląda, ma genialnie dobraną kolorystykę. Bardzo podobają nam się jej oczy. A następnym LPS-em jest świnka. Tak wygląda. Ma dziurkę. Posiada bardzo ciekawe oczy i cudne kropeczki w uszach.
Ogólnie jest sweet. Przed ostatnim pet shopem jest prześliczny miętowy misiaczek. Tak się prezentuje. Ma cudne oczka. Ma dziurkę. Misiaczek ma kwiatuszki na głowie. I niestety już ostatnim pet shopem jest taki bóbr. Ma on na sobie wiele rysunków. Posiada on dziurkę. Podobają nam się jego ząbki. Na łapce ma znaczek LPS. Za drugi zestaw wraz z akcesoriami zapłaciłyśmy 20 zł. Jesteśmy zadowolone z tych zakupów. Jeżeli figurki i filmik Wam się spodobały, zachęcamy do subskrybowania, lajkowania i komentowania. No więc do zobaczenia, do następnego filmiku. Hej!